Cześć, witajcie, dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie przetestujemy sobie pelet z firmy Ałtaj o nazwie Power Sunflower. Jest to oczywiście pelet z łuski słonecznika. Zobaczymy, jak się on będzie w moim kotle z palnikiem SV300 spisywał. Natomiast wstępie serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajka, dla motywacji. A my przejdźmy do meritum, zobaczmy, jakie są parametry tego peletu słonecznikowego. A więc spójrzmy, co mamy na odwrocie worka. Ałtaj, twój dostawca energii, kod kreskowy oraz pelet z łuski słonecznika. I tak, średnica 8 mm plus minus 1 mm. Wartość opałowa więcej niż 17 a 19 MJ na kilogram. Wilgotność mniejsza niż 10% i popiół od 2 do 5%. Spójrzmy oczywiście, jak wygląda ten pelet. Otworzymy za chwilkę worek i sprawdzimy, jak ten pelet puchnie. A więc otwórzmy sobie pelecik, zobaczmy, jak wygląda. Worki bardzo fajne, mocna folia. Od razu nam się rzuca, że pelet z łuski słonecznika jest grubszy, oczywiście 8 mm. Wrzucimy kilka ziarenek do wody i sprawdzimy, jak puchnie. A więc kilka ziarenek wrzucamy sobie do wody. Już widać, że szybko puchnie. Sami zobaczcie. Rozpływa się błyskawicznie. Wody ubywa. Widzicie? Kilka sekund tak naprawdę wystarczy, a pelet już jest rozpuszczony. Dobrze. Bierzemy się za test tego peletu. A więc spójrzmy, jak sprawdza się pelet z firmy Ałtaj pelet z łuski słonecznika. To się oczywiście pali. Pali się naprawdę bardzo fajnie. Tutaj w kotle bardzo, bardzo jasno. Kocioł razu po samym rozpaleniu fajnie zmienił swoją barwę na jasny kolor.
Popiołu troszeczkę więcej jest niż z normalnego peletu, ale sami zobaczcie, charakter płomienia jest długi. Kamera tego nie oddaje, ale wchodzi tutaj w taki niebieski płomień ten język. Spójrzmy na charakterystykę popiołu. Popiół taki, nic się tutaj nie spieka. Tutaj istny pyłek. Lekki, bardzo lekki ten popiół. Także przejdźmy do samego podsumowania. Zobaczmy, jak wychodzi w całokształcie pelet. I podsumujmy cały test z peletu Power Sunflower. Powiedzmy właśnie kilka słów na jego temat, jak się on w moim teście spisywał w moim kotle na palniku SV300. Jest to oczywiście pelet z łuski słonecznika. Kocioł od razu po rozpaleniu zrobił się biały, czysty, taki fajny nalocik się delikatny zrobił. Bardzo fajnie, że się po prostu kolor jasny zrobił w kotle. Charakteryzuje też się ten pelet tym, że płomień jest taki lekko pomarańczowy, ale wchodzący też w niebieski taki kolor. To trzeba mieć gdzieś tam pod uwagą, ale pali się naprawdę bardzo fajnie. Zostawia nieco więcej popiołu niż z peletu drzewnego. To jest oczywiście wiadereczko, z którego jest spalone dokładnie worek 15-kilogramowy, ale wszystko bez pieków, idealnie dopalone, także jak najbardziej jest w porządku. Cena na dzień dzisiejszy chyba tam 1200 zł. Jeżeli się mylę, to zaraz tutaj na dole wam wstawię. Ale pali się naprawdę ten pelet bardzo, bardzo spoko. Jeżeli materiał się to podobał, to oczywiście łapka w górę i napiszcie jakiś komentarz dla zasięgu, a my widzimy się już niebawem. Cześć!